Darko Stosic, K S W pięćdziesiąt dziewięć po pokonaniu Michała Komara Włodarka. Może pytanie na początek retoryczne, ale chciałbym usłyszeć odpowiedź na nie. Jak trudna była to dla Ciebie walka?
How hard fight was it for you?
You, like I say, uh, Włodarek is a big guy. He ha he have a hundred and ten kilos, so he hit hard. He's aggressive, but I expect that. And uh, you know, I didn't, I didn't expect to throw him li-, like that easy because he's, I know he's a wrestler and from wrestling gym, but I'm pretty good in, uh, wrestling, so you know, I throw him very easy and finish the fight on the ground.
Obalenia na Michale wyglądały na dość łatwe. Nie męczyłeś się przy nich, przynajmniej tak to wyglądało. I chciałem zapytać, czy faktycznie tak było, czy, czy po prostu miałeś sposób na to, jak skutecznie Komara do parteru sprowadzać?
Może najpierw e, przetłumaczę wcześniejsze pytanie. E, Darko powiedział, że Włodarek jest ciężko bijącym, trudnym zawodnikiem, ważącym ponad sto dziesięć kilogramów, który wywodzi się z gymu e, zapaśniczego i nie spodziewał się, że te zapasy tak e, łatwo wejdą, ale był przygotowany na wszystko. On jest całkiem dobry w zapasach, więc postanowił je wykorzystać. Proszę powtórzyć pytanie.
Wyglądało na to, że dość łatwo obalałeś Komara. Tak jak mówisz, że wiedziałeś, że z, z gymu zapaśniczego, że te zapasy mogą być na dobrym poziomie. W takim razie skoryguję to pytanie, czy taki był gameplan na tą walkę, żeby nie wdawać się gdzieś tam w te wymiany stójkowe, tylko właśnie sprowadzać walkę do parteru.
Uh, if you didn't expect that uh, his uh, wrestling is not on point, that really, uh, so the game plan really was to like avoid the stand up and just go into wrestling.
No, no. Uh, <laughs> game plan was to st-, to stand on the feet and K O him. But when I when I saw that I can throw him very easy, so why not? Uh, I, you know, if I finish fight on the ground, okay, uh, I will finish. I, I'm all around fighter. I'm good in, uh, in, uh, in the feet. I'm good on the ground. I, I love, uh, fight on the you know on the feet, and, uh, all fans love to you know to see blood and, uh, pain in the octagon and, uh, you know knockouts. But, uh, for us fighters, you know, if I finish can finish the fight on the you know on the ground, uh, like submission or T K O or ground and pound, why not? I will do that.
Ciosy Michała Włodarka są e, bardzo wymowne. Przekonał się między innymi o tym Srdjan Marović podczas K S W pięćdziesiąt dwa. E, Widzieliśmy, że podobnie próbował ciebie zaskoczyć takim prawym, obszernym, zamachowym. E, Powiedz, czy właśnie spodziewałeś się tego ciosu?
Ja tylko przetłumaczę tylko wcześniejsze pytanie i prosiłabym, żeby dawać mi szansę do przetłumaczenia.
Ej, przepraszam.
<laughs> Dziękuję bardzo. E, więc Darko powiedział, że e, jego gameplanem było e, po prostu znokautować. Liczył na szybki nokaut, niestety to się nie zdarzyło. Natomiast on czuje się jako bardzo wszechstronny zawodnik i czuje się dobry i w stójce, zresztą którą bardzo kocha i w sumie faworyzuje nawet. Czuje się dobry w zapasach, czuje się dobry w jiu-jitsu e, i wykorzystał po prostu to, co było wtedy e, ważne. Proszę powtórzyć pytanie teraz. Dzięki.
E, Ciosy Michała Włodarka są zazwyczaj bardzo wymowne, bardzo mocne. Przekonał się o tym Srdjan Marović. E, próbował ciebie też również zaskoczyć e, takim prawym, e, obszernym ciosem. Powiedz, czy byłeś właśnie e, przygotowany, bo wydaje się, że to jest taki firmowy cios Michała Włodarka.
Mhm. When it comes to the highlight uh, shot of Włodarek, it's like the very massive uh, right overhand, which he which he showed with Marovic.
Yeah. Yeah.
And uh, did you expect such uh, shots to be to occur?
Yeah, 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 yeah. I saw that he have, have only that right hand, and he he's powerful in the, in that hand. So that's all that in, in you know that only fight I saw on the YouTube with uh, Marovic, and uh, I also saw that you know people and uh, fighter, uh, you know here they you know like I are afraid when the when, when Włodarek uh, you know go aggressive on on on, on them, they afraid and you know and uh, they uh, know how to say.
Resign?
Yeah, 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 and uh, it's uh, easy for him to finish the fight.
Yeah.
But I, I'm not that, that guy. I, I'm not afraid uh, to fight. I'm not afraid to punch. I, I love to punch and I love to, you know, you know, to, to fighting. So that for me is it's nothing. I, I love to fight. So he can't, uh, he can't, uh, you know, finish me like that easy.
Mhm. E, oczywiście e, widziałem tego, tego obszernego takiego prawego cepa, e, widziałem go na YouTubie właśnie w tej jedynej walce, którą oglądałem z Marowiciem. E, Byłem na to przygotowany, wiedziałem, że on będzie na pewno to używał. E, Ja e, nie boję się e, takich e, mocnych wymian, E, ja bardzo lubię się bić w stójce, e, co wcześniej już powiedziałem, i byłem przygotowany na to. Zresztą widziałem po tym, że inni zawodnicy Włodarka, oni po prostu e, boją się go i się wycofują, E, natomiast, e, natomiast e, ja nie boję się takich wymian.
Przed tą walką wydawało się, że Michał Włodarek, posiadający pasę na razie jednego zwycięstwa, jest jednym z głównych kandydatów, zwłaszcza jeśli pokonałby ciebie. Czy na ten moment czujesz się osobą, która na ten moment za-, zasłużyła na e, walkę o pas przeciwko Filipowi De Friesowi?
Mhm. Uh, Włodarek seemed to be the person who could be a contender when it comes to having the belt of K S W. Uh, now you've won, so do you feel like you need a title shot right now?
Yeah. You know, I will say one thing uh, before the fight with Włodarek and everything. You know, I, I every day call my manager and say when I fight in K S W, when I fight in K S W. And uh, he said to me in the end, nobody wants to fight with me, you know, only, only <laughs> Włodarek. So I, I, I'm waiting so long. So if nobody wants to fight me next fight, I, I want that belt, and uh, Phil De Fries is, uh, you know, it's a great fighter <laughs> and he have that belt. So I want that belt as soon as possible.
Okay. E, tak, wiedziałem o tym, że on y, może być przymierzany do pasa. Ja tylko ciągle ponawiałem y, telefony do mojego menadżera, mówiąc, kiedy w końcu zawalczę, kiedy zawalczę do, w tym K S W. Byłem bardzo głodny. E, wiedziałem, że to może mnie przybliżyć do walki o, o pas. Ja w sumie tylko o nim myślę. E, chciałbym jak najszybciej odebrać go Philowi De Friesowi.
Czy w tej formie, jakiej jest, czy porównując swoją karierę w U F C, czy nie lepiej było jednak walczyć w ciężkiej wadze, zostać właśnie w ciężkiej wadze i trzymać się ciężkiej wagi w U F C, niż, niż bo mu lepiej zdecydowanie idzie?
Dobre pytanie.
Uh, so basically the question was about um, hesitations uh, when it comes to fight uh, weight categories, uh, light heavyweight and heavyweight. So in comparing your performances in the U F C, do you regret that you have some fights?
Yeah, yeah, I regret I had fi-, fights in, uh, light heavyweight, because uh, this is the proof that, uh, I'm, uh, you know, in the heavyweight, uh, undefeated.
Yeah.
I have thirteen wins and zero losses. All my losses are in, uh, light heavyweight, so I <laughs> don't, I don't wanna go back in light heavyweight. I don't lo-, I don't, I don't like to, to, to do my training session, you know, hungry and, uh, exhausted. So uh, heavy, heavyweight, I'm, I'm heavyweight. I'm not big, but like I, like I said last time, I'm fast, I'm strong, and I'm not, uh, afraid for fight. So I'm staying in the heavyweight for sure.
Mhm. E, Tak, przyznaję, rzeczywiście e, żałuję tego, że e, podejmowałam takie decyzje w U F C, one się odbiły na mojej karierze zawodowej. E, Tak jak mówię, wszystkie moje porażki były e, w light heavyweight, a teraz w wadze ciężkiej jestem praktycznie niepokonany, mam same zwycięstwa i no, odbiło się to na mojej karierze. Ja nienawidzę trenować, kiedy jestem głodny, zmęczony i nie jest to dla mnie korzystne, więc na pewno e, może i nie jestem wielki jakiś, ale zdecydowanie waga ciężka to jest e, moja waga.
Wielu zawodników e, gdzieś wcześniej też, e, z którymi rozmawialiśmy, a którzy mieli przeszłość w U F C, e, mówiło, że K S W w porównaniu do U F C tak naprawdę organizacyjnie to też jest top topów. Natomiast ja mam pytanie, jesteś teraz zawodnikiem K S W, zrobisz na pewno wszystko, żeby zdobyć pas kategorii ciężkiej K S W, ale czy z tyłu głowy jeszcze jest cały czas to marzenie, aby do U F C wrócić i być może jeszcze raz tam zawojować?
K S W has a lot of respect when it comes to uh, all M M A world, and uh, people do appreciate uh, just uh, such organization. Uh, but uh, somewhere in your uh, mind, do you still have uh, any dreams about uh, coming back to U F C?
For, you know, I'm focused now on K S W. K S W the great, is a great organization, and I'm happy to be here. So this is a great start for me. I love to be here. So for now, no, I want to stay here. And, uh, <laughs> you know, I say my goal is to be cha-, the champion, and I want to stay here. I love this, you know, this, this organization. And, uh, Poland uh, is not too far from my home. It's two hours from Serbia. So I, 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 I love that. So I will stay here for sure.
Mhm. E, Zdecydowanie teraz y, cała moja koncentracja skupia się na e, K S W. Bardzo mi się tutaj podoba. Ja po prostu chcę być tutaj e, mistrzem i e, wszystko, co jest związane z moją karierą, teraz e, jest tutaj w K S W i to jest e, mój główny cel. Poproszę o ostatnie pytanie.
To ostatnie pytanie, może takie typowe dla warunków, które teraz mamy, jak walczyło się bez publiczności? No bo ta hala e, świeci pustkami, tutaj e, raczej nie, nie dało się usłyszeć żadnych głosów z publiki, zawodnicy są raczej przyzwyczajeni do, e, do tych tysiąca gardeł, które krzyczą na tych walkach. Jakie są twoje odczucia e, po takim pojedynku?
How do you approach that the fights had no audience whatsoever and there was no fans, which uh, can just uh, blow you away when you're fighting and you have the support?
No, uh, I am fighter. So if you tell me to, to fight in the backyard, I will <laughs> fight in the backyard. If you tell me to fight in the street, I will fight in the street. But K S W organization is, uh, you know, everybody knows that, uh, K S W make a great show and, uh, and, uh, uh, stay, they, they have, uh, you know, two thousand people, uh, uh, on the stadium, and I don't know. So I can't wait to open, Uh, uh, like, you know, borders and everything, uh, because of COVID, and, uh, fight, uh, in, in, in front of, uh, you know, fans.
Yeah.
So
E, ja jestem zawodnikiem z krwi i kości, jeżeli każecie mi... E, je- jeżeli każecie mi walczyć z tyłu w ogródku, to będę walczył w tym ogródku. Jak każecie mi gdzieś walczyć za garażem albo coś, to dalej będę to robił. E, Nie potrzebuję jakiejś specjalnej motywacji, natomiast e, nie mogę się doczekać, kiedy już zostaną otwarte granice i ten COVID przestanie szaleć, e, bo wiem, że K S W robi fantastyczne show i te fani i ta cała oprawa potrafi być fenomenalna. E, Tylko na to czekam, natomiast e, nie przeszkadza mi to jakoś za bardzo.
Mogę ostatnie, bo trzeba. Trzeba te pytanie zadać w takim razie może gołe pięści. Genesis.
Uh, are you interested in fighting bare knuckle?
no, for now, I know I'm good in M M A, so no Genesis for, for now.
Fantastyczne,
Na razie dziękuję za walkę na gołe pięści.
fantastyczne wejście do K S W bez, bez kunktatorstwa, a zatem pozostaje Ci życzyć wszystkiego najlepszego.
Uh, they all wish you good luck.
<laughs> Thank you guys, thank you guys, and see you soon.
Thank you.
See you soon, thank you.
Bye.